Wygłosi pan profesor Rafał Burdzik i referat ma tytuł, ojejku, Will Vibroacoustic Support Research Aimed at Consequent
Nie przygotowałeś się, Grzesiu.
Więcej.
Space, czyli będziemy o przestrzeni ciągłej i pomiarach wibroakustycznych.
Jak to co? To zobacz. Bierzesz, naciskasz, kładziesz F5.
Pan profesor Dąbrowski zapowiedział, że przyszłościowe referaty i rzeczywiście mamy.
Prawo, lewo. I na środku masz laser.
Pan profesor trzyma klucz taki, jaki w tej chwili jest modny w publikacjach, gdzie polskie publikacje przestają się liczyć, więc już widzę tytuł także przygotowany do
Też będziesz mówił po
To jest
konkretnej
angielsku?
pewna prowokacja naukowa, ale do tego dojdę mniej więcej w połowie prezentacji dzisiaj.
publikacji. Zapraszam.
Na początku chciałem po pierwsze podziękować panu przewodniczącemu, podziękować organizatorom za zaproszenie mnie i umożliwienie zaprezentowania Państwu tego referatu. Jest to dla mnie naprawdę duży zaszczyt. Bardzo blisko mi do tego towarzystwa wibroakustyki. Czuję się tak jakby wychowankiem tego środowiska i bardzo się cieszę, że po 20 latach pracy mogę zaprezentować Państwu referat, który odbiega od tego, czym się zajmuję na co dzień, ale myślę, że to w trakcie dzisiejszej prezentacji wszystko wyjdzie na jaw. Więc temat w języku polskim to jest, czy wibroakustyka będzie wspierała, czy wspiera podbój kosmosu. Więc dzisiaj parokrotnie już były takie ciekawe wyzwania i przemyślenia poruszane. Bardzo ciekawy referat przedstawił pan profesor Puchalski, który mówił na temat sztucznej inteligencji. Ja też dzisiaj troszkę na ten temat będę Państwu mówił. Jak Państwo widzą, artykuł, referat jest trzech autorów. Mamy tutaj profesora z Alaski, Jim Terson i profesora z Hawaii, profesor Kihana. Zresztą poprosiłem <clears throat> panów, żeby też zaprezentowali swoją sylwetkę, także za chwilkę Państwo też ich troszkę bliżej poznają. Dobrze, więc jaka była może agenda najpierw dzisiejszego wystąpienia? Najpierw wprowadzenie i motywacja, później zespół badawczy, który już częściowo przedstawiłem. Następnie przedstawię Państwu badania wstępne, wyniki tych badań, podsumowanie. To jest właśnie ta prowokacja, o której mówiłem. I przedstawię kulisy, jak to wszystko powstawało i zakończę prezentację wnioskami końcowymi. Więc zaczniemy od motywacji. Ja tutaj będę się dzisiaj silnie wspierał multimediami, dlatego poprosiłem Piotrka, żeby też tutaj mikrofon, że tak powiem, dostarczył. O, ja tu muszę patrzeć. Okay. Czy wibroakustyka będzie wspomagała zdobywanie kosmosu? Jak propagują fale w kosmosie? Jak zastosować wibroakustykę na Marsie?
Ta najbliższa przyszłość i pracy między innymi Elona Muska skupiają się w dużej mierze na tym, przepraszam, że chcemy w końcu zasiedlić Mars, więc te badania wibroakustyczne, czy my możemy odnaleźć tam pewien obszar, który będzie wspomagał między innymi tak ambitne plany. Motywacją do podjęcia tych badań były następujące takie bullet pointy. Pierwszy jest taki, że w przestrzeni kosmicznej nie ma powietrza, aby propagować dźwięk, więc należy się zastanawiać, w jaki sposób będziemy analizować te zjawiska falowe, o których dzisiaj dużo mówił profesor Wejna. Następnie kwestia drgań. Drgania rejestrowane przykładowo na powierzchni Marsa będą zupełnie inne niż te na powierzchni Ziemi. Wynika to głównie z różnicy rzadszej atmosfery Marsa, która jest około 1/100, tak, gęstości atmosfery ziemskiej i zawiera też mniej tlenu. Dodatkowo dźwięk będzie się rozpraszał w rzadszym ośrodku, to wynika bezpośrednio z tego, oznacza to, że drgania także mogą propagować wolniej i dłużej na powierzchni Marsa. Ponadto grawitacja Marsa jest niższa niż na Ziemi, co wpływa na szybkość i długość fali dźwiękowych. Następnie propagacja drgań sejsmicznych na Marsie także będzie się różnić od tej propagacji fali sejsmicznej na Ziemi ze względu na różnicę głębokości skorupy i temperatury. Poza tym marsjańska struktura skały także będzie dostarczała pewnie innych barier dźwiękowych w zakresie innego, że tak powiem, bariery w obszarze częstotliwościowym, więc to też będzie powodowało, że te zjawiska będą, zakładamy, zgoła inne. Ponadto z uwagi na niską grawitację prawdopodobnie fale sejsmiczne będą bardziej zniekształcone i mniej aktywne, co także utrudnia propagację. Tak jak już powiedziałem, jeden z współautorów to jest pan profesor Kihana z Hawaii. Tutaj króciutko przedstawi się i pozdrowienia Państwu też prześlę.
My name is Professor Hulakanta Pihana of the Hawaii Image Processing Institute in Honolulu. Our research concerns the analysis of signals and the impact of vibrations on the video recording of Martian rovers. Cooperation with Professor Burdzik began with a meeting at an online conference and a joint discussion on noise emissions in space.
Chyba lepiej przez...
Simulation studies of noise and vibration emissions in new sectors, tangible and intangible, are currently being carried out. I am glad that this is a conference for experts in vibroacoustics here. Professor Burdzik tells a lot about the achievements of Polish scientists in the field of vibroacoustics, about the history of Poland and friendly relations.
I hope we will all work together in the future. Greetings to the organizers of the WibroTech conference and to the jubilarians of Professor Dabrowski and to memory of Professor Engel and Semple.
Zależało mi, żeby ta końcówka wybrzmiała, ponieważ są pozdrowienia dla organizatorów i dla profesora Dabrowskiego, profesora Engla i Sempla. W drugiej prezentacji będą także pozdrowienia dla kolejnych tutaj członków Komitetu Naukowego. To jest drugi współautor z Instytutu Sztucznej Inteligencji z Alaski i też przesyła Państwu pozdrowienia. Tylko że tu faktycznie bardzo słabo to słychać, więc
My name is Chadwick Carson and I am an employee of the OpenAI Arctic Research Center located in the beautiful city of Sitka, Alaska, USA. I have established cooperation with Professor Rafał Burdzik thanks to reading his publications.
teraz jest ok.
I needed an expert in vibroacoustics with interesting ideas and an open mind. We are currently conducting preliminary research and focusing on developing the best method to measure the vibrations of a Martian rover. We select measurement points that will give us a representative picture of the vibrations affecting the robot in various operating conditions. This is the beginning of our research, but I look forward to the future with hope. Rafał told us a lot about vibroacoustics in Poland, about great scientists, pioneers such as Professor Engel and Professor Semple and Professors Dabrowski, Batko and Wejna, and about all the younger colleagues who have a great passion for vibroacoustics. I am glad that I can participate in this conference and I look forward to meeting you in the future. Greetings to Poland.
Także tutaj pozdrowienia jeszcze do profesorów Wejny, do profesora Batki.
A czy to ma coś wspólnego z czatem GPT?
Może tutaj
Bo tu jest czat Carson.
powiedziałem, że to jest prowokacja, więc troszkę tutaj jeszcze... Tutaj mamy badania przedstawione, króciutko.
No ja tak czytam po polsku.
As part of the research, we record signals from tests of space rovers prototypes and conduct simulation tests for space conditions.
Badania wstępne polegają na rejestracji na razie drgań rejestrowanych na takich łazikach marsjańskich i dane są wysyłane właśnie do partnerów w Polsce i na Hawajach.
Data is sent to project members, including Poland and Hawaii. We are still in preliminary stage of investigations.
Tam się zajmują przetwarzaniem tych sygnałów między innymi. Tutaj kilka zdjęć z tych wstępnych badań w zakresie właśnie rejestracji drgań, docelowe symulacje, które będą prowadzone. Wyniki przykładowe badań, tak jak już powiedziałem, to jest faza wstępna, więc to są całkowicie przykładowe wyniki. Tu podaję przykładowe wyniki dla rejestracji niskoczęstotliwościowej zarejestrowanych sygnałów, obrazy w paśmie częstotliwości i także bardziej zaawansowane analizy, jak analiza Hilberta-Huanga. Tutaj mamy funkcję modulacyjną, tutaj mamy już charakterystyki amplitudowe i fazowe po transformacie Hilberta-Huanga. I teraz podsumowanie. Podsumowanie jest takie, że to wszystko jest prowokacją, co ja Państwu pokazałem.
Na ostatniej konferencji Diagnostyka Maszyn podjęliśmy taką tematykę związaną z czatem GPT, ze sztuczną inteligencją. Jak to wpłynie na naukę? Ja teraz Państwu postaram się pokazać, jak to może wpłynąć na naukę. Przedstawię Państwu całą prawdę. Zacznę od streszczenia, które zostało zgłoszone na tą <clears throat> konferencję. Jest opublikowane w materiałach. I od współautorów. Kto jest prawdziwymi autorami? Więc tak, mamy pana profesora czata GPT.
Chat GPT, no to dobrze zgadłem.
Drugi współautor, profesor z Honolulu, canva AI. Zaraz zobaczycie Państwo, do czego to służy. Więc prawdziwy skład autorów to jest Chat GPT plus sztuczna inteligencja, program do sztucznej inteligencji canva AI. Zaraz Państwu pokażę, do czego to działa. Ja byłem tylko użytkownikiem. Nie byłem autorem. Żadne z tych słów, które jest w referacie napisane, nie są moimi słowami. Ja lekko redagowałem, ale tylko na zasadzie, <clears throat> powiedzmy, no, redakcji takiej bardzo ogólnej. I tak wygląda backstage tej prowokacji, czyli kulisy. Więc najpierw trzeba było wygenerować autorów, tak? Ja nie dzwoniłem, nie pisałem do Alaski ani do Hawajów, tylko zadałem pytanie czatowi GPT. Przepraszam. Gdzie tu mamy wskaźnik? Tu. Wymyśl imię i nazwisko z elementami słowa chat GPT. No i zaproponował 10 nazwisk, ja sobie wybrałem jedno. Drugie, imię i nazwisko w języku hawajskim ze słowami canva. No i jeszcze poprosiłem go, żeby po hawajsku dodał tam sztuczny obraz. I też przedstawił mi propozycję. Następnie poprosiłem go o wymyślenie afiliacji. Wymyśl nazwę Instytutu Badawczego współpracującego z OpenAI, znajdującego się na Alasce. No i podał mi 10 propozycji, ja sobie wybrałem jedną, a drugi wymyśl nazwę Instytutów Przetwarzania Obrazów w Honolulu. No i też sobie wymyślił nazwy, to są oczywiście wszystko fikcyjne instytuty i tak powstała afiliacja. No i w efekcie narodzili się autorzy, czyli pan Chaplin Jitterson, nawet nie wiem, jak to się czyta, szczerze mówiąc, który na co dzień jest zatrudniony w przedsiębiorstwie, w Instytucie OpenAI, w mieście, przepięknym mieście Sitka, jak sam powiedział, na Alasce, drugi natomiast zatrudniony w Honolulu. Jak to działa? Bo ja chciałem dzisiaj Państwu pokazać po prostu, jak to było robione.
Się musiałeś strasznie dużo.
Przygotowanie streszczenia z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i czatu GPT. Wpisujemy zapytanie, najlepiej w języku angielskim. To jest właśnie środowisko czatu GPT w tej odsłonie OpenAI, tak? Czyli nie te w Bingu czy w Bardzie, tak jak teraz większość z nas korzysta, czy ci, którzy korzystają oczywiście.
Ja często korzystam z angielskiej konwersacji, ten bank słów jest po prostu większy.
Zadałem pytanie, proszę przygotować streszczenie artykułu naukowego na określony temat.
Teraz jedziemy.
Submit.
I to jest to, co Państwo mogą czytać w materiałach konferencyjnych dzisiaj.
I wygenerował nam kawałek tekstu, który możemy zredagować, zastanowić się, czy został poprawnie wygenerowany i ewentualnie
Dobrze, pójdźmy dalej.
przygotowanie streszczenia.
Następnie to streszczenie oczywiście, bo tam ja mam na razie tą wersję, znaczy no, zakładam, że innej nie będę miał, tą darmową, więc tam mam ograniczoną liczbę słów, więc tutaj zadałem mu jeszcze kilka dodatkowych pytań po to, żeby go bardziej nakierować na te zagadnienia, obszary, które tutaj na konferencji są bliższe. No i swoją drogą jakieś ciekawe zagadnienia i zaproponował mi 3 akapity, które mogą Państwo przeczytać już w tych materiałach konferencyjnych. Następnie,
Sztuczna inteligencja z wykorzystaniem czatu GPT umożliwia niemalże nieograniczone zastosowanie.
no to jest jeszcze nic.
Przykładowo wygenerowanie pliku z danymi z pomiaru. Więc zadamy pytanie, czy potrafisz generować dane do MATLABa z przykładowym, przepraszam, sygnałem
No, przy okazji widzicie Państwo, jak zgrabnie piszę.
drganiowym. Literówki.
Jadwiga to średnia.
To było niedziela, to było pod ringu.
Uwierzcie mi Państwo, zrobienie tego wymagało ode mnie dużo więcej pracy niż przygotowania takiego wystąpienia, powiedzmy, prawdziwego.
No zobaczmy. Zadałem pytanie, od razu narzućmy program.
No i proszę.
Chat GPT odpowiada.
Też tu
Odpowiada w jaki sposób. No więc ja mu powiem, przygotuj taki skrypt.
Przygotuj taki skrypt w MATLABie. Te wyniki, które Państwu
Ja to
Przygotuj taki skrypt w MATLABie.
podałem, to nawet nie była moja praca. Po prostu, jak widzicie Państwo, kolejne linijki skryptu są wygenerowane w czacie GPT.
I widzimy, cała ścieżka jest podana skryptu. No i teraz wystarczy przekopiować do MATLABa i wygenerować ten sygnał.
Także wyniki, jak Państwo widzą, też są fejkowe. Tutaj jeszcze troszkę, że tak powiem, upiększałem ten sygnał, czyli ja potrafisz wygenerować plik w MATLABie z danymi, które pozwolą na wygenerowanie losowego sygnału drgań. I tu poprosiłem go dodaj do tego sygnału jakieś składowe impulsowe, jak chwilowe skoki wartości, jako chwilowe skoki wartości drgań. I on go po prostu też, że tak powiem, wygenerował.
Aktualnie, już z uwagi na to, że Chat GPT przeszedł do komercyjnego użycia w Microsoftie, więc to się robi teraz w Bingu, czyli jak Państwo aktualizują sobie na Microsoftie, to tu jest taka ikonka i to jest Chat GPT właśnie.
Aktualnie niemal wszystkie działania można też robić bezpośrednio pod wyszukiwarką z Microsoftu. W zakładce Bing to jest zaimportowany czat ze sztuczną inteligencją. Tutaj też wygenerowałem plik w MATLABie, ale chciałbym, żeby był bardziej losowy.
Dajesz GPT.
Także teraz większość ludzi z tego korzysta, z tej zamkniętej OpenAI już raczej rzadziej, ale ja tu pokazuję Państwu, jakie są możliwości, a co za tym idzie ryzyka.
I dodam składowe impulsowe.
Także to jest to, o czym mówiłem. Za chwilkę poproszę go, żeby enigmatyczną transformatę Hilberta Huanga przygotował dla tego sygnału i też to zrobił.
No i powiedzmy, więc wszystko jest na etapie, Państwo widzicie, konwersacji, rozmowy z czatem, który stara się rozpoznać nasze intencje. No i od razu nam wskazuje jakieś rozwiązanie. Widzicie Państwo, od razu jest skrypt, który można bezpośrednio kopiować
Po co ja tyle się
W Bingu w tej aktualizacji są już podane źródła.
do MATLABa i tam zaimportować. No możemy też go poprosić o wykonanie
Wcześniej tych źródeł w czacie GPT czy w OpenAI nie ma tych źródeł. Tutaj są.
To przykład mi go.
analizy FFT,
Tutaj wykonaj analizę FFT, a nawet, to jest taka rozmowa, zaprzyjaźniłem się z nim, Hilberta Huanga sobie po prostu wymyśliłem.
a nawet jakiejś zaawansowanej, może Hilberta Huanga. Zobaczymy, jak sobie z tym poradzi. W najnowszej wersji Binga są podane co prawda źródła.
A, trochę.
W oryginalnym OpenAI tego nie ma, ale jak widzicie, tu już sobie radzi.
I jak widzicie Państwo, skrypt wygenerowany, który po prostu wklejam do MATLABa i pracuję z
Generuje sygnał, który jest wyplotowany.
A jaką transformatę zrobił?
nim. Zaraz zobaczysz, zresztą była w prezentacji.
Aktualnie niemal wszystkie
Dobrze. Tak wyglądają te właśnie wyniki. Przepraszam. Tak, tutaj mamy te zapytania o Hilberta Huanga. No, krótko, że tak powiem, wprowadza w zagadnienie. Tu jest cały skrypt, który tu nawet nie widać, ale tu jest nawet opcja bezpośredniego kopiowania. No, te pliki oczywiście trzeba, no tego już nie zrobił Chat GPT, tu musiałem mu troszkę pomóc, bo musiałem po prostu wznieść się na wyżyny intelektualne i skopiować i wkleić do MATLABa.
skrypty wygenerowane w czacie GPT z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, które generują całkowicie przypadkowe, losowe sygnały.
Ale to jest ten skrypt, w którym ja ani jednej linijki tekstu nie napisałem.
Ja im narzuciłem pewne charakterystyki, zostały wpisane do programu MATLAB z wykorzystaniem
Ani jednej.
Komentarze tylko napisał.
tych skryptów i żadnych modyfikacji przeprowadzono analizy.
Komentarze dopisz.
I tak można generować dowolne wyniki i dowolne analizy.
Komentarze też. Komentarze też generuję.
Proszę spojrzeć.
No to.
Skrypt.
O, tak wyglądają te wyniki, jak Państwo widzą. Mamy ten sygnał losowy, mamy widmowe charakterystyki tego sygnału, mamy funkcję modulacji i mamy amplitudowe i fazowe wyniki transformaty Hilberta Huanga.
I widzimy, że można również później wygenerować te wyniki. Tak wyglądają wygenerowane wyniki sztucznego sygnału wygenerowanego przez sztuczną inteligencję pod jakimś tam moim nadzorem. To jest ten sygnał, to jakieś proste analizy częstotliwościowe i tu bardziej zaawansowane analizy na przykładzie Hilberta Huanga.
No z tym nadzorem to bym przesadziłem troszkę, bo to nadzór nie było.
I tak to działa.
I tak to działa. Ja sobie poszedłem krok dalej, bo powiedziałem, że już będę Państwu przedstawiał ten artykuł, to moi współautorzy dobrze, żeby się też pojawili w tym artykule. Dzisiaj profesor Puchalski wspominał o tych narzędziach, które zamieniają tekst w obraz i to jest właśnie jedno z tych, to jest Canva, też darmowy program w wersji tam chyba 14-dniowej bodajże, który jedną z aplikacji tej Canvy jest to, że można zamienić tekst właśnie w obraz, a nawet wygenerować film. Te filmy, które ja dzisiaj Państwu puszczałem, to też są filmy przygotowane przez sztuczną inteligencję. Ten filmik, który Państwo widzieli,
Program Canva umożliwia także projektowanie filmów, także z wykorzystaniem sztucznej inteligencji i dodawanie własnych komentarzy.
wszystkie obrazy były wygenerowane przez sztuczną inteligencję. Ja po prostu połączyłem to w klatki kolejne.
Program Canva umożliwia
Następnie mamy
oto kilka wskazówek, jakie sztuczna inteligencja i Chat GPT wskazały w ramach pytań dotyczących motywacji badań.
drugi slajd. To była moja motywacja, tak? Oczywiście też jej nie pisałem, tylko poprosiłem Chat GPT, żeby mi wskazał jakieś takie bullet pointy, które mogę wpisać jako motywację. No i Chat GPT sobie z tym całkiem przyzwoicie poradził.
Generowanie rysunku lub fotografii sztucznej z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, program Canva.
Fotografię, czyli dokumentacja badań, także jest wygenerowana przez sztuczną inteligencję.
W okienku wpisujemy, najlepiej w języku angielskim, bo tutaj jest większa rozpoznawalność tekstu.
To nie są kopiowane zdjęcia z internetu, tylko wygenerowane przez sztuczną inteligencję.
Zdjęcie, które chcemy wykonać. Ja tutaj sobie już przygotowałem coś zdjęcie robota chodzika marsjańskiego podczas badań laboratoryjnych z zamontowanymi czujnikami drgań i z jakimś naukowcem, który prowadzi te badania.
Tutaj wpisujemy sobie, co bym chciał, żeby było na tym zdjęciu. W języku angielskim to jest większa baza. Zaraz Państwo zobaczą, co sztuczna inteligencja zaproponuje. Tu akurat jest jeszcze według mnie dużo do zrobienia, to nie działa tak jakoś doskonale, no ale o, ja wpisałem sobie, że to ma być jakiś łazik kosmiczny i jakiś naukowiec, który go bada.
Pokażę propozycję. Troszkę to trwa. No i mamy propozycję. Cztery propozycje. Możemy sobie wybrać tą, która nam najbardziej odpowiada.
No i zaproponował dokładnie to, wygenerował to.
Widzimy, tutaj jest naukowiec, który wykonuje badania.
Ja po prostu sobie z tego kolaż zrobiłem.
Jest jakiś łazik, robot. No i mamy
Także ten slajd też był fejkowy.
wygenerowane.
Mów po polsku.
Też był jaki?
Żartem.
No, żartem, oszustwem, mówiąc szczerze.
Żartem.
I co jest? Czekajcie.
Jeszcze masz.
Aha, jeszcze.
Generowanie rysunku lub fotografii sztucznej z wykorzystaniem sztucznej inteligencji, program K.
A to już było chyba. To już było, tak. Teraz wisienka na torcie, bo
Dobrze, to teraz wisienka na torcie. Tworzymy awatara też z wykorzystaniem sztucznej inteligencji programu collosyan, który zastąpi nam człowieka, tak? Czyli tu też możemy nawet do tego poziomu wykorzystywać sztuczną inteligencję. Zaczniemy od wyboru aktora.
stworzyłem dla Państwa dwóch awatarów.
Powiedzmy, że wybierzemy sobie takiego aktora zacnego, jak przystało na profesora z Hawaii. Mamy tutaj taką sylwetkę wybraną. No, zresztą tutaj widzicie to spektrum aktorów oferowanych w tej darmowej wersji jest bardzo dużo.
To jest paleta tych awatarów, z którego można sobie wybrać.
Weźmy pana Joe.
Można mu zadać, jakim językiem ma mówić, jaki ma mieć slang, powiedzmy, ten językowy.
Wygląda zacnie, więc wykorzystamy pana Joe. Już ustawiłem tutaj, pozwoliliście Państwo, tło, więc teraz przejdziemy do skryptu, czyli do tego, co nasz awatar ma mówić.
I oczywiście wpisujemy skrypt, czyli
Pozwoliłem sobie tu przygotować taki skrypt, tylko może przygotujemy, skopiujemy go w języku angielskim oczywiście. Więc wrócimy sobie do tego, żeby skrypt przygotować w języku angielskim. Bo profesor z Hawaii nie mówi po polsku.
Jeszcze. Naucz go.
Zrobiliśmy znowu limit, więc tutaj może skrócimy troszkę.
Ciekawe, czy on po śląsku mówi.
można regionalne dialekty też.
To taki trochę do Adama Słodowego jest podobny.
Udało się. Mamy osiągnięty skrypt. No i dosłownie kilka sekund możemy.
I tak powstał pan profesor z Honolulu. Analogicznie powstał oczywiście pan G. Peterson z Alaski.
Honolulu to się
I jakie są wnioski końcowe z tej mojej prowokacji dzisiaj, którą Państwu przedstawiam? Współpraca między człowiekiem a sztuczną inteligencją. A ja Państwu pokazałem trzy narzędzia. Chat GPT, który teraz aktualnie jest najbardziej, że tak powiem, popularny. Program Canva, który służy do generowania dowolnych obrazów i filmów. I program collosyan, który też jest sztuczną inteligencją i tworzy awatary. Więc mamy dwie drogi, którymi pewnie większość z nas będzie podążała, a jak nie, no to będziemy bacznie się temu obserwować. Mówiłem o tym w kontekście na przykład takich fejkowych artykułów, które mogą być nadsyłane do naszego czasopisma Diagnostyka. To ze Sławkiem żeśmy rozmawiali w Wiśle. Jedna droga jest, że będziemy o tym mówić w formie kreatywności, współpracy. Wiem, że Tomek już też korzysta z czatu GPT jako współpartnera do rozmowy. No i to gdzieś jest, powiedzmy, etycznie wytłumaczalne. Zresztą wszyscy wiemy, jak się trudno z Tomkiem rozmawia. Więc Druga droga, mniej etyczna to jest właśnie te Ctrl-C, Ctrl-V, to co ja Państwu dzisiaj zaprezentowałem, czyli copy-paste.
No nie, zachowuj się, ja się nie problemu.
Nie ma to nic wspólnego z oryginalnością, z plagiat w czystej postaci, w mojej ocenie oczywiście, chociaż nie znajdą Państwo drugiego tego tekstu gdziekolwiek.
A wiadomo.
Nikt mi tego plagiatu nie udowodni.
No to się stara dotąd?
Więc no tutaj powiedzmy, że możemy oczekiwać jakichś ciekawych efektów współpracy.
Drugi raz jak musiał to samo, to nie zrobił.
Tutaj raczej no, to jest droga, którą na skróty niektórzy będą podążać. I stąd nazwałem to moje wystąpienie prowokacją naukową, bo uważam, że przed tym zagrożeniem jednak trzeba się jakoś przygotować, a ta druga ścieżka, czyli to w mojej ocenie jest niedopuszczalne, a ta druga ścieżka też wymaga bacznej obserwacji, ponieważ ta pokusa, która z tej współpracy ze sztuczną inteligencją będzie się pojawiała, będzie też pewnie z biegiem czasu powodowało, że będziemy troszkę zastępować nasz tok myślenia tokiem myślenia maszyny. Chciałem też jednoznacznie podkreślić, proszę Państwa, żeby nikt się tu nie poczuł urażony, że zaprezentowany referat ma charakter prowokacji naukowej w celu nagłośnienia nadchodzących zagrożeń i potencjalnych nieetycznych zachowań w obszarze nauki. Autor nie miał na celu wykorzystania narzędzi sztucznej inteligencji do osiągnięcia korzyści naukowych, czyli ja nie liczę na to, że to zostanie opublikowane w diagnostyce na przykład. Jedynie dążył do pokazania możliwych w przyszłości, a właściwie chyba teraźniejszości już nadużyć i oszustw.
ISBN ma prawdziwy.
Autor jednoznacznie nie miał na celu, ale także zasiewania strachu w państwie i negatywnego nastawienia do rozwoju sztucznej inteligencji, bo na przykład profesor Puchalski dzisiaj pokazywał też, jak można z niej korzystać w takich dobrych celach i współpracować z nią.
Wpis literaturze zrobiłem.
I na tym etapie to jeszcze od nas zależy, w jakim kierunku to będzie ewoluowało.
Zmyślałem.
Chyba. Także bardzo serdecznie Państwu dziękuję i przepraszam, że pozwoliłem sobie na taki żart.